I Calypso.
Albo bliżej, albo dalej. To nie mówię, że tak jest bliżej czy dalej, czy trochę bliżej. To nie mówię, że to nie? Bo to idzie jednym rytmem, tak jak się robi, to fajnie, to to fajnie.
On kurwa jak w domu, wiesz, i skupi, to kurwa taki, nie, że zapierdala fajnie. A jak kurwa wjedzie na zawody jeszcze, wiesz, płotek, srąbek, kurwa, wiesz, kwiatki, kurwa, gdzieś wokół,
No, jeżdżenia mam brakuje.
Punkty 4-15.
Niektóre konie tak się zachowują, że dopiero na koniec sezonu wchodzą, bo wiesz, że jeszcze pięć raz na zawody, to nie wiem, no. No ale ja tak i tak nie zmieniam zdania, Paweł, ty musisz sobie kupić, ty musisz sobie kupić, kurwa, inne tam konia, nie, tam ja za tymi młodymi tam do końca nigdy nie byłem tak, kurwa.
Nie no, ja uważam.
Gdybyś 8-10-latka, którego za 2 lata, zobacz, kupisz, kurwa, 10-letniego konia, który coś tam chodził wyżej w sporcie, to jeździ tam PN klasę na przykład. Dobra, przypuśćmy, kupił się za 3 dychy, kurwa, no dobra, trochę go tam podpierdoli, ale jeszcze tak jest dzieciaka sprzeda 3 dychy. To jest tylko tyle strasznie, a kurwa, 2-3 sezony się najeździłem i bez problemu byś...
0 punktów w czasie 63,77.
A Renata dwa granita jeździła na nim dużą rundę i go wystawiła za 6.
Czas w normie.